Oprócz tego, że wszyscy chodzą w maseczkach, pilnują dezynfekcji rąk i że jesteśmy testowani często, no dla nas aktorów właściwie niewiele się zmieniło. No my gramy tak, jak graliśmy, jesteśmy blisko siebie, no może nie ściskamy się tak jak kiedyś, bo kiedyś po prostu w ogóle się nie myślało o tym dystansie, ale no jesteśmy z charakteryzatorem czy z fryzjerem blisko i staramy się, żeby no na tyle, co jest możliwe, zachowywać pewne te zasady tej rzeczywistości pandemicznej, ale dla nas no, właściwie nie zmieniło się dużo. I z drugiej strony też no, większość aktorów nie ma w tej chwili pracy. I ten plan zdjęciowy jest takim naprawdę no, błogosławieństwem, można powiedzieć, że można iść do pracy, że no, zarabia się na życie, ale też no, człowiek nie ginie gdzieś tam w jakiejś depresji w domu. Dla mnie to był w ogóle dobry czas, w takim sensie, że ja pracuję teraz dużo więcej niż pracowałam przed pandemią, bo pewne rzeczy mogę robić, bo nie mam na przykład teatru, nie mam spektaklu, z którym jeżdżę i mogłam podjąć się pewnych wyzwań, których po prostu nie mogłabym się podjąć, <laughs> gdybym jeździła z tym spektaklem. No a gdzieś tam teatr zawsze był dla mnie bardzo ważny i zresztą wyprodukowaliśmy z moim mężem wspólnie przedstawienie, więc już musieliśmy o nie dbać. Pandemia też bardzo tak pokazała, którzy aktorzy jakby właśnie rozłożyli ręce i ojej, ojej, a którzy natychmiast zaczęli się gdzieś tam adaptować do warunków, czy właśnie robią coś w internecie, czy myślą o jakichś nowych projektach. I uważam, że to akurat jest dobre, że trochę tak właśnie wyjście z tej strefy komfortu, zmiana pewnego sposobu myślenia, że ja tu jestem gwiazdą i teraz czekam, aż mnie ktoś zatrudni, proszę bierzcie mnie i tak dalej, jest błędne. My powinniśmy być też swoimi menedżerami, swoimi twórcami. Oby tak było.